Chwila. Elo, elo, z tej strony Biały Wilk. I dzisiaj pokażę wam nową świnkę, która, która, świnkę morską. Nazywa się Karmelcia i ona mi tu... O Jezu, co ty robisz z tym posłaniem, słodziaku? Co ty robisz z tym posłaniem? No, co ty robisz? Oto jest Karmelcia, to jest jej klateczka. No, sorry za moje włosy, ale dopiero to wstałem. Klatka ogólnie stoi tam, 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 tam. Ale do sprzątania biorę tu. Karmelka to młoda świnka morska, która wszystko musi gryźć, po prostu wszystko. I bawi się właśnie na tym, jak to się nazywa, na miseczce. Ona lubi tą miseczkę strasznie. Czy ona już wywaliła połowę jedzenia? Naprawdę, Karmelka, co ty robisz? Przecież ty połowę jedzenia już wywaliłaś. Przecież całe jedzenie tu leży. Tutaj widzę jakieś krążki i inne te. Tutaj sianko przesuniemy z posłanka. Tak, posłanie to takie ręczniki, ale które są pod tym, pod tą cegłą, pod tym domkiem. Chwila. Zaraz ten domek pokażę, tylko mi słuchawka wypadła. Oto jest domek. Ucht. Oto jest domek. Nie wiem, jak ja zacząłem nagrywać, chyba tak, albo tak, nie wiem. Ale będę tak. Oto domek Karmelki. Oto jest jej domek. Chwila, a ja mam katar straszny. Chwilka, chwila, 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 chwila. Dobra, już jestem z powrotem. Oto jest jej domek. Tutaj taki ładny drewniany. Tutaj taki, tutaj troszkę, tutaj taki brązowy, taki normalny domek, taki z drewna. Tak więc, chwila, ja go wezmę na rękę. No, Karmelcia sobie tam je. Tam obok siebie ma pićko, tam, tam, tam. Nie wiem, jak ja to mam nagrywać, ale tam. Ja, Karmelka. Karmelcia. Życie okiem Karmelci. Jak dziwnie reaguje. Myślę, że to jest druga świnka morska. O, ale śmiesznie. No i to jest Karmelka. Chwila. O. To jest Karmelka. Sobie tam coś je, żuje. <coughs> Sorry. Ci, co są z mojej klasy, szkoły, wiedzą, co jest. Mam katar straszny. Oto jest Karmelka, która sobie coś tam je. Sianko sobie je. Sorry. Ała, ała, chwila, palec mnie rozbolał. Ała, co jest?
Sorry, znowu kichłem. No co poradzić, jak ma się katar, to moja ręka, żebyście nie myśleli, że co innego. Dobra, już. Boże. Sorry, że tak wyglądam, ale no, choroba ten. Ona sobie coś tam już gryzie. Ona to jest żarłok istny. A jak włożę jej ten domek, to ona to sianko sobie bierze i se tam siedzi. Przez cały Boży dzień. <coughs> No w sumie zaraz mogę pokazać. <coughs> No co, Karmelka? Dobra. <coughs> Sorry. Mhm, tutaj idzie Karmelcia i tu jest domek. A już leci. Już leci, ona tak ten domek lubi. I pyk. Zadokował. Teraz ona sobie tam będzie siedzieć i siedzieć i siedzieć i siedzieć. Oto Karmelka sobie tam siedzi. Nie wiem, jak ją widać, gdzie ją widać, czy ją widać. Ale ona sobie tam siedzi. O. Tam sobie siedzi. Nie wiem, gdzie ją widać, czy ją widać, jak ją widać. Nie wiem, czy ją widać, może, może nie, może tak. Najwyżej rozjaśnię to. Halo. Telefon, rozjaśnij się. Dobra, nie będę się z tym bawił, bo jeszcze coś tam zepsuję i tyle będzie. Tu jest kamerka, tak, tu jest kamerka. Kamerka z okienka. No dobra, to to byłem ja. To była Karmelcia. O Boże. Domek wyciągnę, potem jej dam. Muszę jeszcze trochę posprzątać. Więc to byłem ja, to była Karmelcia, ta, ta jak zwykle już tymi ręcznikami. Już tymi ręcznikami, kurde, to wariuję. No to więc to byłem ja, to była Karmelka. No. I elo, elo. Chwila. No, no co? Co chcesz, Karmelka? Co? Normalnie mikro, makro z tej Karmelki się zrobiło teraz. Dobra. Elo, elo.